Witajcie. Kolejna część Anastazji Władimira Megre, Księga pierwsza. Podrozdział. W nim było życie, a życie było światłością ludzi. Ewangelia według świętego Jana. Kiedyś na moją prośbę Anastazja zaprowadziła mnie, żebym mógł zobaczyć dzwoniący cedr, o którym opowiadali jej dziadek i pradziadek. Odeszliśmy niedaleko od polany i zobaczyłem go. Blisko 40-metrowe drzewo trochę przewyższało pozostałe. Zasadnicza różnica polegała na tym, że jego korona jak gdyby świeciła, tworząc wokół siebie aureolę podobną do tych, które są malowane na obrazach wokół głów świętych. Ta aureola nie była jednorodna, lecz pulsowała. W najwyższym jej punkcie tworzył się wąski promień, przechodzący w niebieski bezkres. To zjawisko czarowało i zauroczało. Na propozycję Anastazji przyłożyłem dłonie do pnia cedru. Usłyszałem dzwon lub potrzaskiwanie porównywalne z tym, które możemy usłyszeć, znajdując się pod linią wysokiego napięcia. Tylko to zjawisko było bardziej dźwięczne. Sama przypadkowo znalazłam sposób, jak zwrócić jego energię w kosmos, a potem rozsiać po ziemi. Widzisz korę, która w różnych miejscach jest obdarta? Zrobiła to niedźwiedzica. Z wielkim trudem zmusiłam ją, żeby mnie podniosła do pierwszej gałęzi. Wczepiłam się w jej sierść na karku. Wlokła mnie i ryczała, wlokła i ryczała. I tak do pierwszych gałęzi. Po nich dotarłam do samego wierzchołka. Siedziałam na nim 2 doby. Czego nie wymyśliłam. Głaskałam go, krzyczałam do góry, nic nie pomagało. Przyszli dziadek i pradziadek. Wyobrażasz sobie, co tu się działo? Stali na dole i srogo ze mną rozmawiali. Żądali, żebym zeszła na dół. A ja im swoje. Chciałam, żeby mi opowiedzieli, co z tym cedrem robić. Nie powiedzieli, ale czułam, że wiedzą. Dziadek jest taki przebiegły, chciał mnie oszukać, obiecując pomoc w dojściu do ładu z pewną kobietą, z którą w żaden sposób nie mogłam nawiązać kontaktu. Bardzo chciałam jej pomóc. Przedtem był niezadowolony, że tak dużo czasu na nią marnuję, a nie zajmuje się innymi sprawami. Wiedziałam, że on nie może mi pomóc, ponieważ pradziadek 2 razy robił podejścia w tajemnicy przed nim i jemu też się nie udało. Potem zdenerwowany dziadek chwycił gałązkę, biegał wokół cedru, smagał powietrze i krzyczał, że jestem najbardziej bezmyślna w rodzinie. Działam nielogicznie, mądrych rad nie przyjmuję.
On będzie mnie wychowywał tymi rózgami po tyłku. Chłostał przy tych słowach gałęzią powietrze. Tak wymyślił, że nawet pradziad się roześmiał. Ja też chichotałam i w tym momencie złamałam gałązkę na wierzchołku, a od niej zaczął bić blask. Wtedy usłyszałam głos pradziadka, bardzo poważny, wymagający i jednocześnie błagający. Nie dotykaj, wnuczuś, niczego więcej. Opuszczaj się i już wszystko zrobiłaś. Posłuchałam go i opuściłam się. Pradziadek milcząco przytulił mnie do swojego drżącego z wrażenia ciała i pokazał na cedr, na którym coraz więcej gałązek zaczynało świecić. A potem wydobył się promyczek wychodzący w górę. Pradziadek tłumaczył, że gdybym wtedy na górze dotknęła promienia wychodzącego ze złamanej gałązki, mój mózg pękłby, ponieważ w tym promieniu jest bardzo dużo energii i informacji. Właśnie w taki sposób zginęli moi rodzice, tata i mama. Anastazja milczała przez jakiś czas, potem kontynuowała swoją opowieść. Rodzice zauważyli taki sam dzwoniący cedr, ale mama postąpiła trochę inaczej niż ja, dlatego że nie miała odpowiedniej wiedzy. Weszła na stojące obok mniejsze drzewo i z jego konaru próbowała złapać dolną gałązkę dzwoniącego cedru. Nadłamała ją, przy tym i niechcący oświetliła siebie. Gałązka była skierowana w dół, promień więc szedł w ziemię. To jest bardzo niedobre, bardzo szkodliwe, kiedy taka energia wchłania się w ziemię. Gdy przyszedł tata, zobaczył ten promień i wiszącą mamę. Jedną ręką trzymała się kurczowo na amen gałęzi zwykłego cedru, a drugiej ściskała złamaną gałąź dzwoniącego cedru. Tata wszystko zrozumiał. Wszedł na dzwoniący cedr, dotarł do wierzchołka. Dziadek i pradziadek widzieli, jak łamał górne gałązki, ale one nie promieniowały, a na dole nimi coraz to bardziej zaczynało się świecić. Pradziadek mówił, że tata zdawał sobie sprawę z tego, że jeszcze chwila i już nigdy nie będzie miał możliwości zejścia na dół. Promienie wychodzące do góry i pulsujące świecenie nadal się pojawiały i tylko coraz więcej cienkich promyków świeciło w dół. Górny promień pojawiał się, kiedy tata nadłamał wielką gałąź skierowaną do góry. I chociaż ona nie świeciła, zgiął ją, skierował na siebie. Kiedy wybuchnęła, zdążył jeszcze otworzyć ręce i promień z wyprostowanej gałęzi skierował się w niebo. Następnie utworzyła się pulsująca aureola. Pradziadek mówił, że mózg taty w ostatnim momencie jego życia przyjął olbrzymi potok energii i informacji. Tata jakimś niewiarygodnym sposobem mógł oczyścić swój mózg z całej wcześniej zdobytej wiedzy, dlatego udało mu się zyskać czas na to, żeby zdążyć przed pęknięciem mózgu otworzyć dłonie i skierować gałąź w górę.
Anastazja pogłaskała dłońmi cedr. Przytuliła się do niego policzkiem i zamarła, uśmiechając się i przysłuchując brzmieniu dzwoniącego drzewa. Anastazjo, a olej cedrowego orzecha o leczniczych cechach jest mocniejszy czy słabszy od kawałków dzwoniącego cedru? Ma taką samą siłę. Pod warunkiem, że orzechy zbiera się w czasie określonym i z określonym podejściem do cedru, kiedy on sam je oddaje. A wiesz, jak to robić? Tak, wiem. Czy zdradzisz mi tę tajemnicę? W porządku, powiem. Podrozdział Musimy zmieniać światopogląd. Potem pytałem Anastazję, kim jest kobieta, z powodu której miała konflikt z dziadkiem. Dlaczego dotychczas nie może nawiązać z nią kontaktu i do czego ów kontakt jej jest potrzebny. Czy wiesz, zaczęła swoją opowieść Anastazja, jak bardzo ważne jest to, by dwie osoby łączące swoje życie miały w stosunku do siebie duchowe pragnienia? Najczęściej wszystko zaczyna się, mówiąc z przykrością, od fizjologii. Na przykład zobaczyłeś piękną panienkę i poczułeś chęć współżycia. Osobowości jej duszy jeszcze nie zauważyłeś. Często ludzie zjednują swój los ze sobą tylko na podstawie pociągu płciowego. Te emocje szybko mijają albo przenoszą się na inną osobę. I co w ten czas będzie się wiązało tych ludzi? Odnaleźć człowieka bliskiego duchowo, z którym można osiągnąć prawdziwe szczęście, nie jest wcale trudne, chociaż w waszych technokratycznym świecie istnieje dużo barier. Kobieta, z którą staram się nawiązać kontakt, mieszka w wielkim mieście. Regularnie jeździ w to samo miejsce, przypuszczam, że do pracy. Tam albo po drodze zawsze napotyka mężczyznę bliskiego jej duszy, z którym mogłaby być rzeczywiście szczęśliwa. A najważniejsze, że z tego związku urodziłoby się dziecko, które mogłoby przynieść światu wiele dobrego. Daliby dziecku życie w takim samym porywie jak my. Ale ów mężczyzna nie ma odwagi, by porozumieć się z tą kobietą. Ona sama jest również temu winna. Wyobraź sobie, że on patrzy na jej twarz i widzi w niej wybrankę swojej duszy. A ona, gdy tylko poczuje czyjś wzrok, od razu stwarza pozory, zaczyna grę, spódnicę swoją podciąga jakby nieumyślnie i tak dalej. Mężczyzna w tym samym momencie zaczyna odczuwać seksualne pragnienie, choć prawie w ogóle jej nie zna. Wtedy odwraca się i idzie do innej kobiety, która jest mu przychylna i zaspokaja jego seksualne potrzeby. Chcę tej kobiecie doradzić, co powinna zrobić, ale nie umiem się do niej przebić. Jej mózg ani na mgnienie nie otwiera się dla zrozumienia informacji, bo cały czas pracuje tylko i wyłącznie nad bytowymi problemami.
Wyobrażasz sobie, kiedyś obserwowałam ją przez całą dobę. To był koszmar. Dziadek wyzwał mnie potem, że za mało pracuję z ogrodnikami i rozpraszam swoją energię, włażę <clears throat> w nie swoją dziedzinę. Rano pierwszą myślą tej kobiety nie jest radość z nadchodzącego dnia, lecz to, żeby tylko coś zjeść. Denerwuje się, gdy brakuje czegoś do zjedzenia, dalej denerwuje się, że brakuje jej czegoś, czym smarujecie się rankiem, może kremu, może farby. Cały czas myśli o tym, jak to zdobyć. Wiecznie się spóźnia i cały czas biega, myśląc, żeby nie odjechał jej ten czy inny środek lokomocji. Tam, gdzie codziennie przychodzi, jej mózg w ogóle w całości jest przeładowany, jakby ci to wytłumaczyć, czymś, co z mojego punktu widzenia jest wieczną bzdurą. Bo przecież jej mózg powinien uwypuklać twarz dzielnej kobiety i wykonywać funkcje jemu nienależne. A ona równocześnie myśli o koleżance czy znajomej i jest na nią zła. W tym samym momencie słucha, co mówią wokoło. I wyobraź sobie, że robi to z dnia na dzień i z dnia na dzień, już nakręcona, jak zwariowana. Po powrocie do domu, kiedy widzą ją ludzie, sprawia wrażenie prawie szczęśliwej kobiety, ale wciąż myśli o farbach, ogląda odzież w sklepach, w pierwszym rzędzie taką, którą podkreślałaby jej wdzięki, bo przypuszcza, że z tego powodu zdarza się jakiś cud, chociaż w jej wypadku wszystko jest na odwrót. Po powrocie do domu zaczyna się zajmować sprzątaniem. Myśli, że odpoczywa, kiedy gapi się w telewizor, grzebie się z przygotowaniem jedzenia, a najgorsze, że myśli o dobrym tylko przez chwilę. Kładzie się spać i w łóżku znowu pozostaje ze swoimi troskami. Gdyby chociaż na jedną minutkę w tym dniu odeszła od nich i pomyślała. Poczekaj, Anastazjo, wytłumacz mi, jak ty ją widzisz, to znaczy jej wygląd zewnętrzny, odzież, to o czym ona powinna myśleć w momencie, gdy obok znajduje się ten mężczyzna. Co powinna zrobić, żeby on w końcu odważył się do niej podejść i z nią porozumieć? Anastazja opowiedziała wszystko w najdrobniejszych szczegółach. Ja z mojego punktu widzenia podam te najważniejsze. Sukienka nieco powyżej kolei, bez dekoltu, z jasnym kołnierzykiem, makijażu prawie nie ma, z zainteresowaniem słucha człowieka, z którym obcuje. I to wszystko? Skomentowałem, słysząc takie proste wytłumaczenie. Za tymi prostymi rzeczami bardzo dużo się kryje, powiedziała Anastazja. Żeby założyć tylko taką sukienkę, inaczej się pomalować i popatrzeć na mężczyznę z naturalnym zainteresowaniem, należy koniecznie zmienić światopogląd. Dziękuję, kochani. Następnego.